Cześć, dzisiaj Wam zaprezentuję kolejny pojazd z taboru M P K Rzeszów, czyli Autosana Sancity M dwanaście L F zasilanego olejem napędowym, wersja poliftowa. Jest ich dziesięć sztuk, od numeru dziewięć dwa dwa do dziewięć trzy jeden i generalnie z zewnątrz różni się troszeczkę w porównaniu z dziewięć dwa jeden. Natomiast jednostka napędowa i skrzynia biegów jest taka sama, czyli silnik Cummins pojemności sześć tysięcy siedemset centymetrów sześciennych, skrzynia automatyczna Voith czterobiegowa. Różnice są przede wszystkim takie, że przód jest bardziej zaokrąglony, ale to na porównaniu wspominałem. Brak okienek górnych, tutaj są akurat czarne. Silniczek, Webasto. Tutaj mamy też takie ciekawe urządzenie, przynajmniej w gazowcach, nie wiem jak tu, ale chyba też. Zaraz zobaczymy, bo tu nigdy nie otwierałem. No nie, tu jest inaczej akurat niż w gazowcach. W gazowcach się tutaj znajduje zbiornik płynu chłodniczego. Mamy wlew AdBlue, ciepłe guziki, drzwi uchylne, awaryjne spuszczanie powietrza z zewnątrz. Wewnątrz Wam pokażę guzik za chwilę. No i mamy tak, liczniki analogowe, panel sterowania klimatyzacją, czyli mamy nadmuchy na nogi, na górę, na górę i na nogi, na samą górę podgrzewanie szyby, zimne, ciepłe powietrze, prędkość wiatraka, klimatyzacja w kabinie kierowcy, obieg wewnętrzny, klimatyzacja w ogóle nadmuchy w przedziale pasażerskim, Webasto, uruchamianie, czyli podgrzewania postojowego i klimatyzacja w przedziale pasażerskim. Tutaj mamy radiotelefon, zestaw, zestaw głośno mówiący. Tutaj idąc od lewej mamy wyłącznik hamulca przystankowego, awaryjne wyłączanie prądu, gniazdo ładowania U S B, zasilanie systemu informacji pasażerskiej, blokada skrzyni biegów, yy, znaczy mostów, wypalanie D P F a, Chyba wyłącznik wypalania.
Podjechać na warsztat od strony Wisłoka.
W tym mamy start, wyłącznik, wyciągi, otwieranie klap, sterowanie lusterkiem prawym. Nie wiem, czy jest też lewe, powinno być. A nie, tutaj mamy jedno, jedno chyba sterowanie, drugiego nie widzę. W gazowcu mamy dwa, to jest taka kolejna rzecz, która właśnie odróżnia Autosana poliftowego diesla od gazowca. I mamy przyciski. Podgrzewanie lusterek, podgrzewanie szyby w przedniej połówce. To jest no, właściwie swego rodzaju tempomat, czyli blokowanie zadanej prędkości, ale czasami lubi być tak, że się później nie chce to wyłączyć. Pod, podświetlanie kabiny pasażera, yy, przepraszam, przy, kabiny kierowcy, włącznik świateł awaryjnych, wyłącznik asysteru, czyli yy, z A S R, czyli to jest system yy, wspomagający ruszanie. Yy, Wyłącznik retardera, yy, tu jest nadmuch na nogę, na nogi kierowcy, włącznik świateł mijania pozycyjnych, przeciwmgielnych, przednich i tylnych, czyli mamy pozycyjne mijania, przeciwmgielne przednie, przeciwmgłowe tylne. Manetka, tutaj kierunkowskazów, sygnał dźwiękowy, tak naciskamy, to są spryskiwacze i tak mamy wycieraczki. No i ciągnąc do siebie mamy światła drogowe. I tutaj mamy o, gdzieś kluczyk zapodziałem. Odwieczny problem, gdzie on jest. O, mam, dobra, jest kluczyk. Zaraz się zapłon. O, jest zapłon przekręcony. Mamy od lewej na dole wskaźnik poziomu AdBlue, wskaźnik poziomu paliwa, wyświetla licznik kilometrów ogólnych, licznik kilometrów dziennych, prędkościomierz, obrotomierz, wskaźnik temperatury płynu chłodzącego i wskaźnik temperatury oleju. Tutaj tak jakoś tak dziwnie to oznaczone, no ale tak, dobra jest. Obrotomierz, czyli licznik prędkości obrotowej. No i wyświetlacz tutaj taki podobny jak w autosanach krótkich. Mamy wskazania. Zbiornik pierwszy, drugi układ pneumatyczny. Tutaj mamy dodatkowy właśnie wskaźnik, czyli mamy przy hamulcach.
No i wskaźnik temperatury wody na górze, na dole ciśnienie oleju.
Cześć.
Hej.
Co tam dużo wolnego?
Do dziesiątej.
Tak.
Rezerwa.
Okej, no to lecę z buta.
Wskaźnik, yy, przycisk do właśnie zmiany wyświetleń na wyświetlaczu, hamulec przystankowy, podświetlanie przedziału pasażerskiego, czyli jak chcemy podświetlić, to sobie naciskamy na górze, na dole wyłączamy. Tutaj jest o, wiatraki w przedziale pasażerskim. I tu co ciekawe, w takim położeniu jak jest przycisk, to jest blokada przyklęku, czyli w momencie kiedy dałbym tak, to autobus będzie klękał za każdym razem, kiedy otworzę drzwi. Tu jest ręczny przyklęk. Tak, tu jest automatyczne, o tak, tu jest automatyczne, to jest blokada. Nie wiem dlaczego tak jest, jakoś dziwnie to skonstruowane, ale tak ma być. Tu jest przyklęk ręczny, regulacja wysokości na poduszkach, automatyczne zamykanie drzwi, blokada lewej, prawej połówki, włączanie przyzwolenia, czyli wtedy jak sobie włączę przyzwolenie, to pasażerowie mogą drzwi otwierać i otwieranie wszystkich drzwi. I to jest pierwsza połówka, druga połówka, przepraszam, pierwsza połówka, drugie drzwi, trzecie drzwi. I selektor, czyli wybierak skrzyni biegów Voitha. I to by było na tyle, jeśli chodzi o kabinę. Jeszcze Wam pokażę tył wozu, on się różni od dziewięć dwa jeden, o czym wspominałem na wcześniejszym nagraniu, na porównaniu wozów. O, pojazd mnie zablokował, muszę coś pokombinować, może mi się uda. Także tak wygląda wóz w środku. I ten dość ciekawy fotel, e, ostatni, półtorak, taki śmieszny, dość nisko. I tutaj mamy awaryjne otwieranie drzwi, trzeba wy-, wyłamać klapkę i wtedy się przekręca pokrętło i schodzi powietrze. W nowszym Autosanie, czyli w gazowym, są już przyciski takie, że sobie wciskamy i, i to powietrze schodzi, ale to przy nagraniu obsługi, w sumie której do tej pory nie nagrałem, nie wiedzieć czego, Wam pokażę. Tu jeszcze mamy taką ciekawostkę, to też o, może się kiedyś zastanawialiście, po co są te czerwone klipsy. Więc mamy urządzenie zwane kwadratem. Tutaj od razu mówię, bez kwadrata do Autosana nie podchodź. O, widzicie, teraz są drzwi odblokowane.
Zaraz, a może to w drugą stronę? Nie, tak, tylko pewnie trzeba docisnąć. O ile to działa. Aha, dobra, jest, tylko coś nie chce to działać tak jak trzeba. Dobra, spróbujemy na drugich drzwiach. Generalnie, o tu nawet będzie może widać. O, widzicie, wysuwa się bolec. Czyli blokujemy sobie kwadratem i w ten sposób jakby powietrze zeszło, nikt do środka nie wejdzie. Natomiast odblokowywanie jest już teoretycznie ręczne, ale coś widzę, siły nie ma, także cofnę to kwadratem. W Mercedesie i w Solarisie to lepiej działa. Tutaj prawdopodobnie nigdy nie było używane, bo diesle mają to do siebie, że trzymają powietrze. Także tak wygląda obsługa Autosana Sancity M dwanaście L F zasilanego olejem napędowym. I to by było na tyle. Dziękuję za uwagę.